otoMoto Best Trick. Jeździec związany lekko z Daredevil FMX, czyli teamem freestyle motocrossowym. Jedziemy. Michał Daciuk! Flipender! Tak trenować. otoMoto Best Trick. Dobra, możesz ściszyć, kolego, dziękuję bardzo. Piotrek ma jeden temat do załatwienia. To jest właśnie Piotrek. Piotrek Działo. Piotrek wiezie w ogóle swoją dziewczynę, Olę. Słuchajcie. I o właśnie, ja tam wlezę. Dobra, ja ci potrzymam motor. Słuchajcie, Piotrek ma niespodziankę, chciał coś tutaj załatwić. Słuchajcie, także... Dobra. Dobra, weź kask, połóż tu. Dobra. Trzymaj motor, trzymaj. Dobra, Piotrek, spokojnie. Zdążysz. To jest, słuchajcie, Piotrek Działo. Ej, a ja mu dam mikrofon. Słuchajcie. Nie? Uwaga, czekaj. Jest, słuchajcie, spytał, czy za niego wyjdzie. Yeah! O! To jest best trick dzisiaj. Piotrek Działo, jego dziewczyna Ola, powiedziała, że tak, ale ma listę warunków w kieszeni. Brawo dla nich! 100 lat śpiewamy, ludzie! Uwaga! No, prawdziwe pierwsze polskie freestyle'owe oświadczyny. Brawo dla nich! Ola i Piotrek. Ola projektuje wszystkie okleiny, między innymi też dla Piotrka, oprócz tego, że jest jego partnerką cały czas. Brawo dla nich jeszcze raz! Dla Piotrka i dla Oli! Ja myślę, że to był dzisiaj best trick, ale tak w ogóle to też z tego co wiem, best trick też wygrałeś, także podwójna wygrana dzisiaj! Brawa dla nich jeszcze raz! Piotrek i Ola!
Rafał ma kontuzję. I teraz miejsce czwarte dzisiaj i 57 punktów. Damian Czudak, brawa dla niego, słuchajcie. Brawa. Słuchajcie, brawa dla niego. Nie, nie, Damian, spoko. Czyli tak, to już zostań z nami, tak czy siak. A teraz wręczamy nagrody w konkurencji Intermotors Best Whip. I w konkurencji Intermotors Best Whip pierwsze miejsce dzisiaj Artur Puzio. Artur nie będzie buziaka, bo z dziewczyną przyjechał, także żeby nie było potem problemów. Uwaga, a teraz pierwsze miejsce w konkurencji otoMoto Best Trick Piotrek Działo! Jego backflip, czyli salto w tył na motocyklu. No właśnie, teraz pytanie, za który trik było punktowane? Działo, masz fan klub tu. Elegancko. Brawa dla Działo, słuchajcie. Dzisiaj Działo miał kilka odważnych decyzji. Na sam koniec tą najważniejszą. Także, oj, Działo będzie co wypić dzisiaj. Dobra, lecimy dalej. Trzecie miejsce trzeciej rundy Pucharu Polski we Freestyle Motocrossie Skillz Up Cup 2011 tymbark zajął z 62,5 punktami Michał Daciuk, brawo dla niego! Michał Daciuk, który dzisiaj był pan zapominalski trochę w powietrzu, parę Dead Sailorów się zdarzyło, ale deszlał podobno w Warszawie przez ostatnie 3 miesiące. Tu jest trzecie, po prawej. Brawa dla Artur... Boże, dla Michała, ale się zaplątałem. Michał Daciuk! No, nazbierałeś. Do plecaka wkładaj. Oficjalne podziękowania, wręczenia nagród. Brawo! Brawo, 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 wręczamy! Słuchajcie, jeszcze nim powiem, kto zajął drugie miejsce, to jeszcze miejsce drugie w dniu dzisiejszym z liczbą 87 punktów. Piotrek Działo Potaczało! Ale słuchajcie, słaby.
Piotrek Działo, słuchajcie, hałas dla niego! To Mikołaj był. Brawo Działa, słuchajcie! No i tutaj jeszcze miejsce pierwsze. Dzisiaj generalnie dwa bezbłędne przejazdy. To było bardzo ważne. 93 punktów, dużo oldschoolowych, dobrych kombinacji. Artur Puzio! Bolidca 32! Daredevil FMX. Chcecie poczytać o nim www.ddworld.pl i na fejsie. Prywatnie nie wolno go zapraszać na fejsie, bo ma dziewczynę. Także spokojnie. Artur Puzio! Raz, dwa, trzy, tymbark, hałas robimy! Koniec oczywiście od Eat My Dirt. To są te odjechane ciuchy dla szybko jeżdżących ludzi.